Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch, a dzisiaj będzie na odmianę Counter Strike. Będziemy sobie otwierać kapsułki z naklejkami z RMR 2020, gdzie mamy kandydatów, pretendentów i legendy. Dobrze mówię? Tak, i legendy. Mamy 60 sztuk takich naklejek. No jakby wypadła chociaż jedna złota, jakaś fajna. W ogóle by wypadła jedna złota, byłoby bardzo fajnie. Dzisiaj na odmianę nie FIFA. Składamy sobie tam w FIFA trochę paczek z urlopu, zresztą też wróciłem, więc jakoś tak nie było wielce grane. Więc tak na rozruch coś innego. Otworzymy sobie naklejki. Fajnie by było trafić tylo złoto, bo no rynek chiński w CS-ie jest bardzo mocny, więc na pewno będzie pożądana ta naklejka. Zresztą łatwo można zobaczyć tylo naklejkę. Zobacz na rynku. Nagrywamy to w ogóle? Nagrywamy. 49. Nieźle. To sobie wyłączymy. Dobra. Pretendenci. No to wiadomo, że Navi fajnie by było trafić. To się uda trafić? Nie wiem. Zobaczymy. Mamy 60 sztuk. Ruszamy. Zobaczymy. Na odmianę może coś nowego. Może coś się uda trafić. I zaczynamy Nortem. I jedziemy sobie dalej. Złotą będzie bardzo ciężko trafić, wiadomo, nie? Ale teraz Nord, ale hologramowa. Niektóre naprawdę bardzo fajne są te naklejki. Jeszcze jedziemy kandydatów do końca. Potem legendy na końcu będziemy sobie otwierać i zobaczymy, co uda nam się. No i już teraz wiem na pewno, co będzie najczęściej wpadać. Ona 3 naklejki, 3 Norta. Fajnie by było trafić złoto, ale jakoś... O. Też w sumie fajnie wygląda. Może pretendentów otworzymy sobie. Mała odskocznia od tego. Bo chciałem sobie też ponagrywać. O, ta jest bardzo ładna. Liquid hologramowa. Fajnie wygląda. Coś innego chciałem sobie też pootwierać, bo naprawdę gram dużo w CS-a. Chciałem sobie coś ponagrywać też, jakieś może rozgrywki, otwieranie paczek. Może na jakichś stronkach, zobaczymy. Nie powiem, że nie otwieram sobie na jakichś stronkach, więc zobaczymy. O, mamy Tylo. Tylo hologramową. Bardzo ładna. Naprawdę fajnie wygląda ta naklejka. No fajnie by było trafić złotą, no ale... No nie oszukujmy się, procent na to jest naprawdę bardzo niski.
O, Fnatic. Też bardzo fajna. A dajmy sobie, szczelimy sobie może legendę jedną. No tutaj chciałbym trafić Navi, nawet zwykłą. Nawet zwykłą Navi. O, ale ładnie się tu trafiło. Hologramowa Vitality. I wracamy tutaj z powrotem. No to z tych, no Biga, złotą Biga. No pięknie wygląda ta naklejka. Naprawdę, naprawdę wygląda pięknie, ale do Biga nam daleko. Nemiga. Jedziemy dalej. 60 sztuk, zobaczymy, co się uda trafić. Otwieramy sobie G2. Niektóre naprawdę są bardzo ładne. Good set też, o właśnie, good set też jest fajna, bo gdzieś mi się schowała. Ładnie wygląda. I mówisz, masz, Marcin, jest good set. Fajnie wygląda ta naklejka. Ale złota by wyglądała lepiej. Wyglądałaby lepiej. 4 minuty mamy nagrane. Nie wiem, czy jest połowa, czy nie. O, hologramowa, bardzo ładnie. Nemiga. Chciałbym złotą trafić, chociaż jedną złotą trafić, fajnie by było. Na 60 sztuk może się uda, no nie wiem, to kwestia szczęścia tylko. O, bardzo ładna hologramowa. Fnatic. Bardzo ładna. Jedziemy sobie dalej. O, Astralis. Zwykła. Bardzo teraz potaniały te kapsułki. Tak no, patrzyłem sobie, jak byłem na urlopie, tak, czy się opłaca, czy się nie opłaca. No ale próbować zawsze można. Naklejka ci nie zginie. Naklejka może sobie leżeć. Możesz sobie nakleić. Na co chcesz, jak chcesz. Tam są potem same legendy. Dobra. Także to nigdy nam gdzieś nie przepadnie. Także no zawsze może cena wskoczyć, zmaleć. Oj, bardzo ładna. Foliowa. Big. Bardzo fajna. Ale chciałbym złotą zobaczyć. Może być najsłabsza ze wszystkich, ale złota. Chciałbym zobaczyć. O, tu ta G2 by była fajna. Good set. Nie wiem, może kiedyś nakręcę jakiś zwykły opening, chociaż no zwykły opening, no jak oglądam sobie, jak robią zwykłe openingi, to nie jest jakiś szał. Ten procent trafienia jest bardzo mały. A na niektórych stronach naprawdę można fajne rzeczy za nieduże pieniądze trafić. Ja na przykład trafiłem kosę dokładnie za 4 dolary. Zamieniłem, to było 1,89% i zrobiłem sobie, zaraz wam zresztą pokażę, gdzie ona jest. Gdzie jest moja kosa?
Kradli mi kosę. O, jest. Dokładnie na 1,89%. Trafiona. Talon. Byłem mega zadowolony. Więc warto próbować. Proste. Bawimy się dalej, więc warto próbować. Szukamy wreszcie tej złotej. Nawet mi raz nie przeleciała. To są naprawdę bardzo rzadkie naklejki. Ale ja czuję, że trafię. Czuję, że trafię. Koza mi da szczęście? No nie. Ale może następnym razem. Kończą nam się już pretendenci, zostaną nam legendy. No legendą złoto to z Navi. Lubię w ogóle żółty, więc... O, bardzo ładnie. O, tamta OG bardzo fajna była. Bardzo fajna naklejka. Otwieramy sobie dalej. O, bardzo ładnie. Foliowana Astralisa. Bardzo fajnie. No i tak krążymy koło tej złotej, krążymy. Może się uda. O, tamta była ładniejsza. Ale Team Liquid. Na 60 sztuk jednej złotej nie będzie. To naprawdę bardzo mały procent jest trafienia tego. O, stój, stój, bardzo ładna biga. Kolejna hologramowa. Fajnie to wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. Lecimy z kolejną. I mamy hologramowa Fnatic. Bardzo fajnie. Tych hologramowych dużo leci. Ale lepsze takie niż zwykłe. O, i przedtem się właśnie odezwałem o tym G2. Hologramowa. Fajnie wygląda. Naprawdę podobają mi się te naklejki. Chwalę to za każdym razem, ale bardzo mi się podobają te naklejki. Teraz złota. I kończymy big. Bardzo fajne. Może coś obkleję. I zostały nam same legendy, tak? Tak. Same legendy. No to tutaj na pewno jest najdroższe. Najdroższa jest z Navi. Chyba że się mylę. No nic, próbujemy dalej zdobyć. Jakaś Navi jakby wpadła, byłoby bardzo fajnie. Zaczynamy setką. Pewnie najsłabszy, czyli najczęściej pewnie będziemy ją dostawać. A Navi poleciało, poleciało i przeleciało. Trzy Navi pod rząd. Jakaś... Aha. Coś czuję, że z Navi będzie z Team Spirit. Tani Spirit. Próbujemy dalej. Ach, fioletowa przeleciała.
Heavy Genius. Michu chyba teraz tam poszedł, nie? Ja wiem, na urlopie mało śledziłem, co tam się działo. No, powiem wam, że ciężko będzie tu otworzyć z Navi. A ja tu złotą chcę. O, mamy coś innego wreszcie. Ninja in Pyjamas. A tam widziałem mocny, ładny kolorek. No dajcie jedno złoto, tak na zachętę. O, właśnie. Kurczę, przeleciała złota. Szkoda. Fajne by było. Fajnie by było ją zobaczyć w ogóle. Nie, żeby mi przeleciała, tylko żeby mi wypadła. O, tu z Navi była bardzo ładna. Powiem wam, że z tych na razie leci bardzo słabo. Z tamtych hologramowych bardzo dużo było. A tutaj mieliśmy w ogóle jakąś hologramową? Kiepsko to na razie wygląda. Furia. No powiem wam, że słabo to wygląda. No wreszcie mamy jakąś hologramową. Evila. Navi nawet zwykłej nie mogę trafić. Jedna hologramowa z tych. Nie opłacało się brać tych z legend. Było brać tych kandydatów. O. Wywołałem ich. Spirit hologramowa. Jest pewnie najłatwiej do trafienia. No to tutaj nawet nie ma liczyć co na złotą. Ninja in Pyjamas. Kończą nam się pomału te naklejki. A złotej nie widać. Nawet o złotej nie mówię, chciałbym Navi trafić. Przecież ta Navi jest bardzo ta... O właśnie, dziękuję. No i mam Navi. Chciałem, mam. Bardzo ładnie. No to teraz jak już mamy Navi, no to teraz coś może mocniejszego nam wpadnie. O, hologramowa. Nie, foliowana. Zobaczymy. Lecimy z kolejną. Dobrze. Trochę nam się rozkręca. Hologramowa. No 60 paczek. No, nie liczę, że wypadnie żadna złota, więc... No powiem wam, nie wiem ile by trzeba. Znaczy wiadomo, to kwestia też szczęścia, nie? Czasami otworzysz jedną i ci wpadnie. Nieznajomy otworzył bajoneta w Star Treku w dwóch paczkach. W zwykłym openingu, więc to jest wszystko kwestia szczęścia. No, ewidentnie na mnie dopisuje. Powiem, na tamtych fajnie leciały, naprawdę. Na tych...
Kolorowe to przelatują. I to tyle. Czyli na 60 paczek chyba na złoto. A, przeleciała złota. No to w sumie widziałem 3 razy, jak przeleciała złota. No to trochę mało. Za czwartym razem będzie moja. Ale jeszcze nie dziś. Jeszcze nie w tej paczce. Kończą nam się naklejeczki. No to jest Team Spirit, to mamy naprawdę, naprawdę tego dużo. Powiem wam, że nie opłacało się brać tych legend. Naprawdę słabo dropi tych legend. No dociąg się, ta by była bardzo ładna. No i 4 do końca. I powiem wam, że najsłabsza, chociaż teraz ładnie. Furia hologramowa. Ale powiem wam, że najsłabsze są te legendy. No nic tu ciekawego nie leci. Vitality. Jedna tylko z Navi. Ja chciałem złotą trafić. <laughs> Dobre, nie? O, dwie z Navi. I ostatnia paczka w tym openingu. Także zobaczmy. Tada! Navi. To i skończyły mi się paczuszki. Czyli 60 kapsułek otworzonych. Czekajcie. Ja to przewinę. Gdzie to jest? Jest. Foliowa, foliowa. Nie no, teraz mi ciężko też sprawdzać, która mogłaby być najdroższa i tak dalej. To tam szkoda, no ale jeżeli hologramowa kosztuje 0,09, no to nie ma się coś też nastawiać, że to będzie jakiś duży zysk. Wiadomo, że gdyby trafić złotą, no to złota by była warta nawet najsłabsza. Czy się opłacało? Tak, fajne naklejki są, fajnie się trafiło, także zabawa też fajna. Tak zawsze się człowiek czeka, może coś się uda. No przeleciało chyba 3 albo 4 złote, niestety nie udało się. Mam nadzieję, że Wam odcinek się podobał z czegoś innego. Chciałbym trochę więcej dodawać właśnie z innych gier niż tylko z FIFA. Może jakieś rozgrywkę nagram. Zobaczę, muszę to wszystko poustawiać, żeby to wszystko ładnie mi uciągło. I zobaczymy, jak się to dalej wszystko poukłada. Mam nadzieję, że Wy przy otwieraniu mieliście trochę więcej szczęścia. Ja się bawiłem fajnie. Do następnego, dzięki za oglądanie i cześć!